Kochani, tegoroczne dni otwarte na Folwarku w Szczedrzykowicach. To już druga edycja, bo w tym roku oczywiście, tak jak i na wiosnę, zapraszamy Was bardzo serdecznie na jesienne dni otwarte. Jak co roku czeka Was wiele atrakcji na dniach otwartych, zaczynając od oprowadzania, kończąc na wspólnej wegańskiej szamie, także gorąco zapraszamy.
Będziecie mogli skorzystać z masy atrakcji. Będą targi, na których będziecie mogli kupić rzeczy i dać im drugie życie. Będzie jedzenie, o którym wspomniał Paweł, i będą to przepyszne burgery, wegańskie ciasta, lody oraz kawa.
I oprócz tego w tym roku walkatony. Zachęcamy Was do tego, aby 13 września w sobotę, czyli pierwszego dnia Dni Otwartych, wystartować w walkatonie. Walkaton polega na tym, że wraz ze swoim pupilem przebiegniemy dość krótki dystans, a tylko w jednym celu. W celu pomagania zwierzętom. Zaczynamy u nas na folwarku, a kończymy w pobliskim lasku. Oczywiście czeka Was rozgrzewka, my dzięki naszym sponsorom zaopatrzymy Was w napoje, także gorąco zapraszam, żeby połączyć sport z pomaganiem. Jest to idealna okazja do tego. Godzina 13, sobota, walkaton dla zwierząt. W tym roku łączymy Dni Otwarte z imprezą Gramy dla Zwierząt. Gramy dla Zwierząt, czyli akcja ogólnopolska, która łączy wiele różnych rzeczy w jednym celu. Pomaganie zwierzętom.
Serdecznie Was zapraszamy jeszcze raz i widzimy się na Folwarku w Szczedrzykowicach 13-14 września.